Siemanko, dzisiaj pokażę Wam, jak wystrugać najprościej, najszybciej łyżkę do jedzenia. Jeżeli chodzi o materiał, materiał najlepiej pozyskać z drewna liściastego, ponieważ iglaste czy, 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 czy jakieś takie, a i oczywiście jeżeli liściaste, no to takie, które jest w smaku neutralne. Jeżeli byśmy wzięli dębinę, ona jest wtedy, ma dużo garbników, jest po, po włożeniu takiej łyżki do ust, no to zostaje taki cierpki posmak, dlatego wybieramy drewno, które jest naj, najmniej właśnie takie mm, problematyczne. Drewno liściaste, brzoza, polecam brzozę, rośnie wszędzie, łatwo się pozyskuje. Yy, Zaczynamy od obróbki wstępnej siekierką. Siekierka powinna być ostra, yy, najlepiej jak ma wąski, tutaj wąską tą część, się naj, najwygodniej ją yy, operuje i obrabia drewno. Wstępnie usuwamy nadmiar kory. Najlepiej drewno, jak jest świeże, niewysuszone, łyżce to nie przeszkadza, ona sobie spokojnie wyschnie. Kształt łyżki zależy tylko i wyłącznie od naszej yy, wyobraźni. To jest długość łyżki tak samo. Wybierzemy może taką. Drewno jak jest świeże, ono się łatwo poddaje. Oczywiście obserwujemy, czy nie ma czasami jakichś defektów, żeby później nie być rozczarowanym, że nam coś pęknie. I teraz tak, łyżka nie powinna być zbyt szeroka, jeżeli to ma być łyżka do, do jedzenia. Powinna być taka, że nam spokojnie się zmieściła w usta. Oczywiście, jeżeli ma być to chochla, łyżka wtedy będzie wyglądała inaczej, będzie wtedy większa. Zaczynamy od, od nadania jej takiego prostego kształtu. Przy czym, tak jak mówię, nasza wyobraźnia i, i nasze potrzeby będą tą łyżkę modelowały w odpowiedni sposób. Ja pokazuję po prostu jakby ten najprostszy. E, prosty kawałek, tak? Teraz nadajemy jej taki kształt eskowaty. Zaczynamy od lekkiego ścięcia podstawy.
Staramy się siekierkę trzymać pewnie, yy, operować nią także pewnie, ale oczywiście trzeba uważać na palce, na dłonie. Ten kształt eskowaty, ale mi się wydaje, że na razie na nasze potrzeby wystarczy taki. Dobrze, sprawdzamy sobie mniej więcej kształt. Oczywiście jest to obróbka wstępna siekierką, potem możemy sobie to nożem wykonać dokładnie. Teraz mamy coś takiego. Teraz do tego momentu okazuje się, że do tego etapu da się ją zrobić siekierką. Potem oczywiście noża zapomniałem. Resztę wykonujemy sobie nożem, jak ktoś nie ma doświadczenia. A jak ktoś ma doświadczenie, to możemy dalej. <laughs> To może później. A jak ktoś ma doświadczenie z siekierką, z obróbką siekierki, a polecam, bo siekierą naprawdę bardzo dużo rzeczy można wykonać, to możemy robić dalej. A jak nie, to po prostu jak ktoś się nie czuje pewnie z siekierą, to działamy nożykiem. Tylko na zasadzie tak jak nożem wycinamy wiór. Tak jak mówię, ona nie powinna być zbyt głęboka. Jest wtedy wy- dużo wygodniej nam tak, taką łyżką spożywać posiłek. Tu już wchodzę właśnie pod słój, już jest niewygodnie, trzeba inaczej zebrać. To się czuje, po prostu się czuje. W którym momencie jest łatwiej, w którym momencie jest trudniej. No i tak naprawdę, jakbyśmy chcieli jeść zupkę, to można już w tej chwili ją jeść. To wszystko. Resztę to jest tylko obróbka po prostu kosmetyczna.
A w międzyczasie, w międzyczasie mamy rozstrzygnięcie konkursu odnośnie obozowiska. I właśnie trwają wybory, który jest najlepszy.
Tradycja japońska,
Ale to, ale to specjalnie ten stolik tak ścięłeś, żeby był, tak? To drewienko, dobrze.
Wiedziałem, że idziecie, musiałem szybko.
tak, Boże, jaki fajny klimat. Taka
Chyba nikt nie mieszka.
Ale nie wiem, kto tutaj mieszkał.
Nikogo nie ma.
A może to ten niedźwiedź, co do mnie wszedł, nie? I, i zaraz jego zwłoki tam znajdziemy. Pomylił się.
Okej, kolejna, kolejny nocleg.
Nie, nie, patrzymy tylko na tą
Bo ja fotę chcę zrobić.
O matko.
Zajebiście wygląda, nie? Bardzo dziękuję.
Nie bierze udziału, mówi.
Jak to przyjemnie i otwarcie.
Tu jest fajnie, nie?
Fajnie, fajnie.
No.
I od razu.
I masz. Takie
Tu.
O kurczę.
Ile ona ma lat?
sto trzydzieści.
O ja cię kręcę.
Cała z
To starsza ode mnie, ja cię kręcę.
Czekaj, przetniemy, policzymy słoje, słuchaj.
Ja się musi trochę rozkurać, bo to jest
Ocena kolejnego. Niestety się wygło siedzisko.
Ta brzoza taka To drzewo.
To drzewo takie jakieś.
Tak, to, to zdecydowanie to drzewo, mówię wam. To Drzewo jest krzywe, tak nie opieramy się.
Teraz w powietrzu tylko.
Ale fajnie, bo jak się leci, to się głową o drzewo, nie?
Potwierdzam.
Dobra, zdjęcie jest, że działa.
Działa, tak.
Działa, działa.
Ktoś chce spróbować? To
Nie, dziękujemy już.
Nie, wiemy, że działa.
Tak, widzieliśmy tego.
nie? Idziemy pod motor.
Idziemy dalej.
Jeszcze po drodze jest jedno, tylko nikt nie zauważa, takie minimalistyczne.
Na świeżaku po kowbojsku.
To jest po prostu e, nocleg z otwartym dachem.
Zwijać zostało same posłanie. Miałem namiocik podobny do twojego, tylko że zamknięty w całości.
E, Tutaj, moi drodzy, śpi wielbiciel gwiazd.
Z tarpu bawełnianego.
A nie boisz się, że dzisiaj spadnie deszcz?
Ja dzisiaj uciekam.
O, to nie...
Tu jest naprawdę klimat. Kilka słów o motocyklu można?
Nie, nie, to później. Teraz oceniamy ten.
Do domu to
Dobra.
Teraz oceniamy.
Walory to, to.
Środek transportu przede wszystkim.
Tak.
O.
Kolejne zdjęcie. No
Dajcie to światło tutaj.
Graliście sobie w szachy już
Ależ to jest po prostu to.
Dźwięk Sokoła tysiąc.
Sokół tysiąc wleciał z przyczepką. To dla sąsiada.
Super.